Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Będziemy opowiadać tym razem o biskupie kujawskim i chełmińskim Adamie Grabowskim, który zapisał się przede wszystkim w historii Strzelna, ale o tym za chwilę. Adam Grabowski urodził się trzeciego września tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Wielkim Buczku, niedaleko Debrzna. Był synem człuchowskiego sędziego ziemskiego, a następnie kasztelana chełmińskiego Andrzeja Teodora, a jego mamą była Barbara Zofia z domu von Kleist. Początkowo uczył się w szkołach jezuickich w Chojnicach oraz w Toruniu, a po ich ukończeniu studiował prawo w Rzymie. Następnie pełnił funkcję pisarza sądowego w Skarszewach na Pomorzu. Był także sekretarzem i podkanclerzem, <clears throat> sekretarzem podkanclerza koronnego Andrzeja Lipskiego, a następnie został urzędnikiem Kancelarii Koronnej. Księdzem duchownym został w tysiąc siedemset trzydziestym roku, wówczas przyjął święcenia kapłańskie, a jako zaufany współpracownik kanclerza Lipskiego szybko zaczął zdobywać kolejne intratne kościelne beneficja. Adam Grabowski najpierw uzyskał kanonię lwowską, następnie włocławską oraz dziekanię chełmińską, a także był proboszczem w Jaworowie, w Skaryszewach oraz Tujce. W tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku, czyli po trzech latach od uzyskania, e, święcenia, został biskupem pomocniczym poznańskim, czyli bardzo szybko. W czasie bezkrólewia, e, w latach tysiąc siedemset trzydziestym trzecim do tysiąc siedemset trzydziestego czwartego poparł elekcję Augusta trzeciego. W tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku zabiegał o pozyskanie szlachty Prus królewskich dla właśnie wsparcia króla Augusta trzeciego. Następnie był posłem polskim w Rzymie, gdzie uzyskał poparcie papieża Klemensa trzynastego właśnie dla elekcji Augusta trzeciego. Nagrodę za tą misję rzymską była nominacja na biskupa chełmińskiego. W tysiąc siedemset trzydziestym dziewiątym roku został przeniesiony na kolejną intratną posadę kościelną, został biskupem kujawskim, więc w swoich rękach miał już dwie, e, dwa biskupstwa, chełmińskie i kujawskie.
Adam Grabowski w czasie wojny siedmioletniej wspierał finansowo króla Augusta trzeciego i usiłował chronić Warmię przed przemarszami wojsk. Wobec coraz większego konfliktu pomiędzy właśnie królem a rodziną Czartoryskich opowiedział się początkowo najpierw po stronie Czartoryskich, a następnie po stronie króla, aby później wycofać się z polityki. W czasie bezkrólewia po śmierci Augusta drugiego popierał Stanisława Augusta Poniatowskiego. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku sprzedał swój pałac w Warszawie i przeznaczył ten pałac na mennicę państwową. Na prośbę króla Poniatowskiego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku przyjął Ignacego Krasickiego na swojego koadiutora właśnie w diecezji warmińskiej. Adam Grabowski, biskup Adam Grabowski zapisał się przede wszystkim w historii Strzelna. To właśnie on ponownie konsekrował kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy i Marii Panny w Strzelnie. Warto tutaj powiedzieć, że kościół ten to tak naprawdę klasztor norbertanek, który powstał w dwunastym wieku. A pierwsza wzmianka o klasztorze pojawiła się w źródłach pisanych w tysiąc sto dziewięćdziesiątym trzecim roku. Klasztor e, związany jest e, tak naprawdę z, w klasztorze możemy odnaleźć, lepiej tak powiedzieć, e, kolumny romańskie, ale historia kolumn romańskich jest przedstawiona w innym naszym materiale. Właśnie biskup Adam Grabowski przywrócił do kultu właśnie kompleks klasztorny. Jest to pierwsza połowa wieku osiemnastego. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym drugim roku przeprowadzono nowożytną przebudowę fasady kościoła klasztornego i wówczas e, przykryto kolumny romańskie, które zostały ponownie odkryte w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. W naszym materiale postanowiliśmy właśnie zdigitalizować i pokazać Państwu kolumny romańskie z kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy i Marii Panny w Strzelnie. Są to nietuzinkowe i wyjątkowe zabytki kultury romańskiej w Polsce, tym bardziej warto odwiedzić Strzelno i zobaczyć e, kolumny romańskie w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy i Marii Panny w Strzelnie. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie. Pokazujemy osoby duchowne, jak nasz dzisiejszy bohater. Pokazujemy monarchów, patriotów, bohaterów, którzy zapisali się w historii dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Zapraszam do oglądania i dziękuję za uwagę.